Jan Bodakowski dla Prawy TV. Naszym dzisiejszym gościem na gali VIP Magazyn jest pan.
Robert Sienczewski,
Pan Robert reprezentuje firmę.
Odkupienie Win, która jest partnerem dzisiejszej gali VIP.
Eksportuje pan, importuje pan wina do Polski z całego świata, z ilu krajów?
O, z wielu krajów to jest dobre pytanie, ale mamy tak naprawdę 250 rodzajów etykiet win, a kraj pewnie będzie ich kilkadziesiąt, bo głównie Włochy, Hiszpania, ale tak naprawdę to też i Nowy Świat, i RPA, i Gruzja. Tak naprawdę dzisiaj dużo Europy, ale chyba wszystkie kraje, które są znane z produkcji win.
A jakie najbardziej oryginalne wina można, z jakich najbardziej oryginalnych, niespodziewanych krajów można u pana nabyć?
Ja myślę, że z niespodziewanych krajów to może będą, bo ostatnio poznałem radcę handlowego Albanii, więc mówił o albańskich winach, a w Polsce to nawet o nich nikt nie słyszał. Myślę, że jednak Włosi, Hiszpanie, Francuzi to są tradycje winiarskie. No i oczywiście Nowy Świat. Australia jest poszukiwana, jest to trudno dostępny rynek winiarski. No, Chile, Nowa Zelandia, to są Gruzja, teraz cały wschód. My poszukujemy też dobrych win z Czech, ze Słowacji, węgierskie są znane. Także moglibyśmy tutaj długo, nie wiem, kilka godzin na ten temat rozmawiać.
Konsumpcja wina, taka kultura konsumpcji wina na pewno rozwija się w Polsce przez ostatnie 30 lat. Zapewne w PRL-u nie mieliśmy takich możliwości. Ale jak wygląda właśnie rynek? Czy jesteśmy już jako Polacy świadomym konsumentem?
Powiem szczerze, jest dobrze, bo rośnie kultura spożycia wina. Coraz więcej ludzi zastępuje inne alkohole twarde, czy ewentualnie piwo, które do tej pory no, chyba najbardziej dominowało rynek alkoholi, winem. Dzisiaj szukamy wina. Wino dzisiaj się pije do kolacji, do śniadania, do obiadów. Można łatwo parować wina z dobrymi daniami, z jedzeniem. Mamy wina do deserów, do przystawek, do dań głównych, do zup, dzisiaj do ryby, do wszystkiego. Dzisiaj można dobrać wino i my to też robimy, w tym się specjalizujemy. Mamy na przykład sommelierów tak naprawdę w Polsce, którzy dobieramy. Wchodzimy dzisiaj na wykwintne hotele, restauracje, dostarczamy tam, szkolimy, pomagamy, uczymy sprzedawać to wino, bo tak naprawdę dla nas ważną rzeczą jest to, żeby biznes był win-win, czyli dzisiaj my sprzedajemy, ale restauracja czy hotel sprzedaje tego jeszcze więcej, dzięki nam też zarabia pieniądze, bo musi być biznes.
Czyli nie tylko sam produkt, czyli wino, ale sprzedajecie całą kulturę tego picia, konsumpcji, żeby konsumenci mogli w pełni cieszyć się tym produktem.
Ja zastąpiłbym kulturę nazwą edukacja.
Edukacji.
Bo dzisiaj no, nie mamy Tak jak uczymy się różnych języków, jest kultura uczenia się języków, jest kultura uczenia się różnych innych rzeczy, nie mamy kultury uczenia się wina, ale jest potrzeba. I dzisiaj bardzo dużo degustacji robionych, dużo szkoleń robionych na temat win, winiarstwa, picia, kultury wina. I to jest przyszłość, to jest ten kierunek, który my się specjalizujemy. No i często zapraszamy Państwa do współpracy, bo jesteśmy w tym najlepsi.
A czy zagranica jest zainteresowana obecnością na polskim rynku? Czy to bardziej jest właśnie państwa inicjatywa?
Ja myślę, że to nie tylko nasza, no bo tych firm jest wiele na rynku. My gdzieś wbiliśmy się w ten rynek i jesteśmy taką jedną w tej chwili, jeszcze nie dużą firmą, ale już gdzieś zaznaczającą swoją obecność. To my bardziej sięgamy poza granicę, a natomiast Polska się wbija, bo zaczyna być bardzo dużo producentów. My też mamy polskiego producenta, którego promujemy, Winnicę Solaris.
Czyli w drugą stronę też państwo handlują.
Tak.
A jak właśnie wygląda, bo to bardzo ciekawe, mamy, że przed wiekami w Polsce winorośl była produkowana, wina były obecne na polskich szlacheckich stołach. Podobno teraz to się całe te winiarstwo polskie się odradza.
Proszę pana, no to już się dzieje, tak? To się dzieje, tak jak mówiłem wcześniej, ludzie sięgają po kieliszek wina zamiast kieliszek wódki czy szklankę piwa. To się dzieje, to czy się odradza? Myślę, że jest to dobry kierunek, w którym idziemy i tego wina coraz więcej się pojawia na naszych stołach, co nas importerów, ludźmi, którzy tak naprawdę żyją z tego, że dostarczają wina na te stoły, bardzo cieszy. Mamy też sprzedaż detaliczną, więc dostarczamy do klienta końcowego, ale głównie naszym klub biznesu to jest biznes HoReCa.
I ostatnie pytanie, gdzie informacje można znaleźć? Jakaś strona internetowa?
Tak, odkupienie win pod nazwą Odkupienie, czy na fanpage'u, czy w mediach społecznościowych, czy w internecie Państwo nas znajdziecie. Natomiast ja bym chciał jeszcze dodać, bo jesteśmy na gali VIP, gdzie jesteśmy partnerem. Ja, ponieważ znam się z właścicielem, organizatorem tej gali od wielu, wielu lat, bywam na tych galach. Jak zwykle mogę mu pogratulować i jestem pod wrażeniem tego, jakich ludzi zebrał, jakich przedsiębiorców. Oczywiście do tego najlepsze wino, czyli od nas, odkupienie win. No, komponuje się w to, że jesteśmy na gali VIP-a. I gratuluję Mariuszowi, no i wszystkim gościom, laureatom i Państwu również. Życzę udanej zabawy.
Dziękuję bardzo, In Vino Veritas i bardzo dziękuję za wywiad.
Bardzo dziękuję.